Dzień dobry, witamy serdecznie w magazynie Moto Raport. Przede mną jak zawsze doktor inżynier Paweł Olszowiec, rzeczoznawca samochodowy.
Dzień dobry Państwu, witaj Pawle.
No ja nazywam się Paweł Serwatko i mam przyjemność poprowadzić ten program. Przechodzimy do sezonu. Znaczy zaraz się zacznie zima, zaraz zaczną się mrozy, zaraz zaczną się śniegi, albo i nie, więc przygotowujemy auto do sezonu jesień, znaczy jesienno.
Aż,
Jesień to już mamy, zimowego.
aż poczułem taki klimat choinki w ogóle. Eee, tak jest. Od wczoraj w zasadzie.
Za, zapach piernika.
Tak, od wczoraj faktycznie chyba była pierwsza w tym sezonie taka okoliczność, że mogliśmy zeskrobać już pierwszy szron, pierwszy szron z, z, z szyb i przeważnie byliśmy nieprzygotowani, więc robiliśmy to kartą kredytową, opakowaniem po płycie C D, jeśli jeszcze takową gdzieś tam znaleźliśmy, albo wszystkim, co było inne pod ręką. E, tak, e, faktycznie chciałbym omówić tym razem e, przygotowanie samochodu do mm, sezonu jesienno-zimowego, ponieważ jak co roku to jest taki evergreen, mm, niby oczywisty, ale zawsze nas to gdzieś tam zaskakuje, podobnie jak drogowców. Natomiast w internecie i w przestrzeni gdzieś telewizyjnej mamy bardzo dużo takich informacji, porad, poradników, ale one są w mojej ocenie dość lakoniczne i nie poruszające chyba istoty sprawy. Więc jak znam życie i twoją punktualność zapewne nie wyrobimy się w jednym materiale.
Absolutnie.
Niemniej jednak chyba nie sposób nie zacząć tej rozmowy od tego, o czym rozmawialiśmy sobie nawet jeszcze przed wejściem na antenę.
Czyli opony, opony, opony.
Opony. Tak jest. Po pierwsze, odwieczne pytanie, które jest zawsze aktualne, kiedy wymieniać? Po drugie, czy w ogóle wymieniać i na jakie opony wymieniać?
No to zacznijmy od początku w takim razie. Czy już wymieniać?
Myślę, że tak, ponieważ przyjmuje się, że jeśli amplituda dzienna temperatury jest, oscyluje w granicach sześciu do siedmiu stopni Celsjusza, to już śmiało możemy wymieniać te opony na to, żeby po prostu zapobiegać tym e, sytuacjom przymrozkowym, e, nocnym czy, czy, czy porannym. Więc jak najbardziej, jeśli zamierzamy, jeśli zalecamy, my ze swojej strony rekomendujemy tą wymianę, to jak najbardziej to już jest ten czas, ponieważ to, to już widać. Druga kwestia, czy wymieniać? Absolutnie i bezwarunkowo, ponieważ mimo wszystko nie ma tak dobrych opon letnich, które by w tych warunkach termicznych, ujemnych po prostu dobrze się zachowało. I nie chodzi tu o wysokość bieżnika, tylko o jakość mieszanki, o twardość tej mieszanki i po prostu jej zachowanie w temperaturach ujemnych. Ona po prostu staje się bardzo twarda i nie reaguje tak z podłożem jak opony czy wielosezonowe, czy opony zimowe. No i tutaj w ten sposób też dochodzimy do próby odpowiedzenia na to trzecie pytanie.
Co z oponami wielosezonowymi?
Wielosezonowymi. Tak, to jest też taka, taki temat, który wrócił po latach.
Wrócił ze wzmożoną moim zdaniem siłą, ale tak, wielki comeback, natomiast wrócił też dlatego, że troszeczkę się zmieniły technologie.
Taki wielki comeback.
I jeśli mielibyśmy do, do, podjąć decyzję, czy w ogóle wymieniać, jeśli już to na wielosezonowe, to zdecydowanie wolę wielosezonową niż letnią w tych warunkach jakichś tam około jesienno-zimowych.
No gdzieś tam na, nawet na zimowej od biedy pojedziemy wiosną, ale na letniej nie pojedziemy zimą.
No właśnie. I teraz tak, czy ta wielosezonowa faktycznie nam spełni, spełni nasze zadanie? Tak, mi się zdaje, że według danych, które dostarczamy, dostarczają nam głównie firmy ubezpieczeniowe, wskazuje dużo na to, że blisko sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent samochodów zarejestrowanych w Polsce porusza się albo w samych aglomeracjach miejskich, albo w ich otoczeniu. A więc to spowoduje, że te samochody przeważnie nie mają do czynienia z warunkami ekstremalnymi zimowymi, a jeśli nawet na chwilę ten śnieg tam nam więcej gdzieś tam go popada, czyli mamy to błoto, to tak naprawdę za chwilę przejedzie piaskarka, pług i już te drogi są przejezdne. A też no, zwróćmy na to uwagę, że ten klimat nam się gdzieś zmienia i te zimy już nie są takie, jak kiedyś były, że mieliśmy popachę przysłowiowo zaspy. I, i jeśli to trwa, to dzień, dwa i oby, natomiast generalnie klimat nam się zmienił. Jakość i materiałów użytych do opon wielosezonowych również i technologia produkcji się zmieniła, więc myślę, że do typowo aut miejskich, czy aut takich, które gdzieś tam faktycznie nam służą w pobliżu naszego domu, zdecydowanie, absolutnie myślę, że tak.
Okej, to typowo auta miejskie.
Tak.
A jeśli na przykład nazywam się Kowalski, z dwójką dzieci co jakiś czas chcę sobie na przykład z Radomia wyrwać się nie tylko do Warszawy, czy do, nie wiem, do, nie wiem, do Łodzi na koncert, czy do Lublina na uczelnię, ale też chcę sobie pojechać na wieś do Starego Parzęczewa, do dziadków, żeby dzieciaki się nacieszyły zimą.
Mhm. Właśnie próbuję sobie to zlokalizować, gdzie to jest.
Nie ma takiej miejscowości, wymyśliłem, właśnie ją wymyśliłem.
<laughs> Pawle, na pewno przy oponach wielosezonowych należy zwrócić uwagę, to też jest ten temat, który poruszaliśmy przed, że biorąc pod uwagę, że jest to mieszanka, która jest za, zarówno narażona na warunki plus czterdzieści, minus dwadzieścia, że jeździmy nią cały rok, no nie możemy się spodziewać, żeby ta opona nam służyła tyle samo, co opony, gdzie mamy dedykację, lato, zima i sobie je wymieniamy i one się różnie eksploatują. Więc taka trzyletnia opona wielosezonowa w zasadzie myślę, że należy ją uznać za, ze względu na, na czas, na jej stwardnienie, no i jakiś tam poziom wyeksploatowania jako oponę już mało przydatną. Dlatego e, sądzę, że jeśli chcielibyśmy stosować ten samochód uniwersalnie, jest to większe auto i faktycznie planujemy na przykład wizytę w górach, czy, czy gdzieś tam sobie jeździmy w jakimś lekkim terenie, To jednak dla takich osób zdecydowanie doradzałbym to konwencjonalne rozwiązanie, czyli wymianę, wymianę opon na zimowe i letnie, najlepiej jeszcze na dwóch zestawach całych felg, bo to też i nie niszczy tak felgi i, i jak gdyby rantów, rantów opon podczas zmiany.
Czyli, czyli nie musimy jechać aż w Alpy czy w inne góry, no, żeby, żeby nam się te opony zimowe przydały i zwróciły.
Nie, no wiesz, no dawno krytycy opon wielosezonowych mówili, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Nie, absolutnie się z tym nie zgodzę, ponieważ te opony naprawdę, co widać w testach różnego rodzaju e, dostarczanych nam nie tylko przez producentów, ale niezależne e, punkty, chociażby dziennikarskie, mówią o tym, że to ma sens, tak? I to faktycznie w autach, które na co dzień eksploatujemy, myślę, że absolutnie zdaje sobie sprawę. Natomiast myślę, że warto na to zwrócić uwagę, bo to też jest bardzo dużo pytanie. My bardzo, w nas jest jeszcze duża taka chęć gdzieś oszczędzenia i kwestia też jest pytania, czy zakupić oponę używaną. Natomiast,
To do tej kwestii może już wrócimy sobie w następnym programie, bo czas nas niestety dogania.
no cóż,
Więc stawiamy kropkę. Moto Raport w Radiu Radom na osiemdziesiąt siedem i siedem F M. Dla Was jak zawsze Paweł Olszowiec, doktor inżynier, rzeczoznawca samochodowy.
a program dla Państwa prowadził Paweł Serwacy Serwatko.
Do usłyszenia.